Więc hej, cześć, siemano, ja jestem Chlebcio i witam was w tym odcinku, w którym zrobimy sobie challenge. Challenge y, polegający na tym, że y, jesteśmy tylko w... Bierzemy po prostu lód z nowego bunkra, czy tam skarbca, jak ktoś, jak kto chce, tak niech mówi. Wy zostawcie subskrypcję, bo lecimy już po tysiąc. Jest tak mało, malutko jest do tysiąca. Jeżeli wbijemy tysiąc, no to pokazuję twarz, ale będzie to takie trochę inne pokazanie twarzy, ponieważ kamerki nie mam zbyt dobrej, więc po prostu pokażę wam y, twarz na TikToku, na koncie z TikToka, bo tak mam TikToka, ja mam TikToka, no, no, mam TikToka. I tam będzie po prostu moja twarz, bo tam są filmiki z twarzą. Y, niektórzy możliwe, że znają moją twarz, bo znaleźli y, mojego TikToka po prostu. <laughs> Myślę, że nie, nie jest zbyt to bardzo możliwe. Dzisiaj robimy sobie właśnie taki challenge. Czy wygrałem, czy nie, no to się dowiecie oglądając ten film. I przepraszam za jakość y, głosu, ale kombinowałem, jak wyciszyć tu y, szum w filmie, więc no, no. Mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzało. Jeżeli chcecie kolejny challenge, to siedem łapek i wybiorę z komentarzy challenge, jaki wy napiszecie. Jeżeli nie napiszecie, no to po prostu sam y, ustalę jaki. No i co, y, lec lecimy i zaczynamy, nie? Słuchajcie, jeszcze tak przed, to radzę ściszyć słuchawki. Nie wam jeszcze powiedzieć, że y, siedem łapek pod tym filmem równa się kolejny odcineczek z challenge, które wy wymyślacie. Możecie mi nawet dać wyzwanie jakieś do gry. A ja sobie polecę tam, ponieważ y, jest to dalej od busa, nie? Y, już prawie mija rok, odkąd y, ten kanał powstał i w rok wbijamy tysiąc subskrypcji. Wynik jest dobry. Y, w ogóle pierdzielałem w mikrofon. Już pomijając ten fakt, to mm, dolatujemy. A y, ja musiałbym jakoś zabić strażnika. Dlatego wezmę tą pompę. Pomimo tego, że mogę tylko lód. Dobra, wyrzucam pompę, bo się nie przyda już, a nie mogę jej poza tym w sumie mieć. Yy, słuchaj, zostawił... Tutaj kolejna próba. Yy, no zobaczymy, czy mi to się uda. Tym razem polecę tutaj jeszcze raz, pomimo tego, że yy, chyba to jest niezbyt szczęśliwe miejsce. Yy, myślę, że tutaj... Siema. Ty mnie nie zaatakujesz, nie? No właśnie. Mm, w ogóle pierwszy odcinek z tego rozdziału. Ocencie w komentarzach, jak wam się podoba y, ten rozdział.
Yy, ja biorę strażnika. Amunicję sobie mogę wziąć, broń wyrzucam, nawet jeżeli o, zamierzasz mnie zabić. Słuchaj, kurde, zostaw mnie. Dobra, robimy Mongrala. Nie można tu budować. Wezmę snajperkę, snajperkę. Dobra, zaraz tu wracam. Widzowie. Tylko nie chcę, żeby wydarzyło się jak wcześniej, że dostaję jakiegoś śmiesznego spraya od, od strażnika. Nikt tego by chyba nie chciał, nie? Jeżeli słychać moje klikanie, to naprawdę was przepraszam, ale nie potrafię tego akurat już zrobić inaczej. Bęk. A ty jesteś na hita. O, nie trafiłem. Jak to? Od czego to? Aha, kucasz, kucasz. Do, e, dostaję od typa. To chyba jest bot, no właśnie. Dobra, ja i mojej, mój aim z tego to jest jakiś dramat. Halo, bocie, mam nadzieję, że ty mnie nie zabijesz. Kilofik wlatuje, twarda bania, nie? E, leczenie raczej powinienem móc brać, wiecie, leczenie jak leczenie to, to, to no wiecie. Leczenie jak leczenie, no, no. E, e, snajperka, oby nie snajperka, dobra. Myślę, że z takim lotem możemy sobie stąd wyjść. Lecimy. No trochę daleko to jest, szczerze wam powiem, widzowie. Pojechałbym jakimś tym samochodem czy coś, ale nie wiem, czy będzie jakiś po drodze. O, tam sobie ktoś jedzie. Ciekawe. O, siema kolego. E, słuchaj, mógłbyś? Dzień dobry. E, no, nie udało mi się. Ale było blisko, żeby go zabić, a ja potrzebowałbym dojść gdzieś, gdzie mógłbym w sumie... Widzicie, tam ktoś stoi w miejscu. Bomba w łeb. O Jezus. Akurat się y, musiałeś, chłopie, ruszyć. Powiem, że bardzo średnia sytuacja. Y, potrzebowałbym samochód.
A few moments later.
O, tam samochód nawet z kółkami jest jakiś, więc y, no fajnie ogólnie. Dobra, jedziemy. Już mamy czterysta metrów. Y, chyba nie ma strażników, więc jest gorzej niż... O, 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 dobra. Ale potrzebowałbym kogoś, coś. O, jesteś. Dzień dobry.
E, słuchaj, ja... Jeden był tylko. Marnie to widzę, widzowie.
Two hours later.
Ej, słuchajcie, mam plan. Nie wiem, czy wiecie, ale na przykład można przyjść z kurczakiem i otworzyć ten safe. O, tam ktoś na pajęczynie się huśta. Dobra. Weźmiemy wędkę. Taki jest plan. Bierzemy wędkę. Tam się w ogóle ktoś nawala. Weźmiemy wędkę. Siema, rekinek. Mógłbyś? I ktoś zaczął do mnie strzelać. Z krzaka. Ale to był bot. Świetnie. Sprowokować cię, czy co? No, chodź, chodź. Też cię lubię. Chodź. No. Złap tą wędkę. Dzięki. No, widzieliście, co on zrobił? A to chamicja. Nie, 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 ja żartowałem.
Three weeks later.
Też, tak, tak, dobra. Rekinie, potrzebujecie, żeby... Tak, wiem, nie zebrałem lutu, nie, nie obijcie mnie w komentarzach. Zrobimy sobie wejście. Dobra, tak też można. Słuchaj, nie skacz tak. Ja, ja ciebie chcę na chwilę do sejfu. Chodź tu, chodź tu, proszę cię. Ech, mam cię sprowokować, żebyś do mnie podszedł? Chodź tu. Jesteśmy już tak blisko, widzisz? Stoję obok sejfu. Strefa jeszcze idzie. Słuchaj, będę musiał cię zabić. Albo strefa to zrobi. Otwórz sejf, proszę. Ech. pięćdziesiąt H P, a ja się bawiłem z rekinem. Y, co ja robię ze swoim życiem w ogóle? Próbowałem rekinem otworzyć sejf. Co? Dobra. <laughs> Nie. Słuchajcie, karnet mam od Dominsonka. Dominsonek wysłał mi karnet i bardzo mu za to dziękuję. Y, to jest... Y, to, Dominsonek to jest os- osoba, z którą często nagrywałem, więc wiecie. Na pewno wiecie, kto to jest, jeżeli śledzicie mój kanał. Mm, szukamy tutaj jakieś, jakiegoś leczenia, ale tutaj wszystko jest zlutowane i tutaj ktoś był. Wezmę sobie tą potkę. O, zrzut nawet jest. Ciekawe. E, top dziewięć. Każdy odcinek mi przepadł. E, jak no to e, na, w poście macie na pewno. Mm, leczę się mgiełką, bo się sam zablokowałem. I mam nadzieję, że pierwsza próba to będzie win. Yy, tak. Może nie mam pompy, mam snajperkę i spamiącą broń. Więc yy, O, spa- itemek Spidermana jest. Wiecie co, mogę pójść po to, no bo szczerze nie, za bardzo nie mam maców, bo ich w sumie po drodze nie zbieram. Kolega się odłączył ewidentnie. Nie no. Słuchajcie widzowie, jak tak ma być, ja potrzebuję trochę maców. Tutaj mam maców, bo kolega się odłączył, no to... <laughs> Ja myślałem przez chwilę, że to ten N P C y, John Lama. Dobra, tam się nawalają, może im zdążę snajpę dać. Y, samochód. Dobra, dobra. Let's go. Tutaj, kolego, snajpę masz. Y, głowa leży. Bierzemy na szybko koronkę. Jest mityczny, mityczna broń na daleko. Świetnie, nie? A ja nie mogę jej wziąć. Już mam challenge, żeby tylko te itemki stąd. Siema, kolego. Ale ja się stałem spamerem. Dobra, yy, uleczę się tymi splaszami. No i mamy top dwa. Yy, dwa, dwa na dwa mam. Mam nadzieję, że to nie będzie jakiś yy, najlepszy gracz, tak żebym po prostu nie, nie przegrał. O, tutaj jesteś. Widziałem cię. Halo? Tu jesteś, tak? Oj, ma pompę. No to musimy go na dystans wziąć, no co? Będziemy spamić. Co jest? Chyba mi się... Nie. Kolego? <laughs> Musimy do niego zejść. Chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, jak nie ma się strefy. W sumie strefę mam. Boże, ja już się tak przejęzyczyłem teraz. Kolego? To nie jest dobry pomysł, ale on też dostał bombę. Może się potkami uleczę najpierw. <laughs> Nie jest to najlepsza osoba, ale gdybym miał pompę, byłoby o wiele, o wiele łatwiej. Słuchaj, kolego, jak teraz ty to zamierzasz robić, ojć, no to dobrze zamierzasz robić. Ja cię już zostawię jednak w spokoju, bo z moim Arturosem to tak... Kolego, co ty tu próbujesz wykminić? Co ty robisz? Widzowie? To będzie łatwiejsze niż mi się wydawało. <laughs> Nie jest to najlepszy gracz. Mógłbym mu oddać szczerze wina, bo się widać, że się bardzo stresu- stresuje. Jak widzicie, wygrałbym to y, na luzie, bo to nie jest najlepszy gracz. Widzicie? Y, więc myślę, że chyba mogę mu oddać tego wina, no. Ale szkoda mi jest, że możliwe, że nie ma parasolki. Od, oddam ci tego wina. Chodź, chodź. Oddam ci wina. Ej, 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 ej. Patrz, masz amunicję, masz amunicję.
Hej, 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 hej. Nie strzelaj do mnie.
Dobra, szczerze, chłop nie odpuszczał i go po prostu musiałem zabić.
Kolego. Snajperka leży. Dobra, no, chyba nie ma sensu tego dalej drążyć, więc po prostu cię zabijemy. No, naprawdę nie chciałem tego robić, widzowie, ale... Ale no co, no musiałem se... No po prostu... Kucałem do niego, on to widział już dużo razy, więc mamy winka zrobionego. Druga próba, widzowie, druga próba to jest. Nie pierwsza, tylko druga. Udało mi się. sześć killi miałem. Dobra, słuchajcie widzowie, więc to by było na tyle, bo y, challenge był dosyć łatwy. Jeżeli chcecie jakiegoś challenge'a z Dominsonkiem czy coś, no to mówcie od razu, mówcie, bo mam pełno pomysłów dla was do nagrania, bo jest nowy chapter w Fortnite, dobijamy tysiąc subów i jest y, mój kod twórcy, więc no. Żegnam was, subskry- subskrypcja, łapka na kanale. No i żegnajcie. Nie wierzę, że ten challenge był za łatwy, szczerze, za łatwy.